Bądź mną, wyprowadź się od starych, właściciel mieszkania wstawia ci zmywarkę, kup kostki do zmywarki, umyj naczynia, zostają na nich zacieki, dowiedz się, że musisz kupić też sól do zmywarki, żeby nie było tych śladów w sklepie, tylko opakowania po dziewięć tysięcy kilo za dziewięć tysięcy złotych, nie potrzebujesz aż tyle i nie chcesz wydawać hajsu, pojedź do rodziców na obiad, odsyp sobie od nich trochę soli do torebki, bo oni też mają zmywarkę, wracaj do domu, stój na przystanku, pal szluga, sam skręcam, podjeżdżają bagiety nieoznakowanym samochodem, co pan tam pali? Szlugę bagieta wącha, wszystko ok, ale jak już się zatrzymaliśmy, to pan jeszcze kieszenie i plecak pokaże, wyciągają ci z plecaka torebkę z solą do zmywarki, o, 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 no teraz to masz młody przejebane W jedenaście odbiór, podeślijcie chłopaków na Jana Pawła drugiego, mamy to zdarzenie, tłumaczenie nic nie pomaga, po pięciu minutach trzy bagietowozy, wszyscy ludzie na przystanku patrzą, ty w kajdankach, sześć bagieciarzy stoi dookoła, Mariusz weź rzuć okiem, bo ty na tym szkoleniu byłeś, ile tego jest? No Bogdan ze sto gramów będzie, amfetamina albo mefedron, albo nawet koks, idziesz do pierdla prosto, rozumiesz skurwysynu? Prokurator ci od razu da sanki za coś takiego, kumasz chuju? Do września w areszcie posiedzisz, ale panie bagietmajstrze to naprawdę sól czanów do zmywarki, mnie nie oszukasz, dziesięć lat w policji robię, gnoju jebany, jedziecie na komisariat, całkowite przeszukanie, te słynne przysiady, pozdro dla kumatych, przykuty do krzesła na wadze wychodzi sto dwadzieścia gram soli do zmywarki lub jak kto woli mefedronu. Znasz Robsona? Znasz cygana? Znasz siwego? Dla kogo latasz? Skąd to kurwo masz? Plaskuny na mordę, kopanie po kostkach, opowiadania jak mi pod celą spreparują anus, zebrało się pół komisariatu, wszyscy opowiadają jaki zaraz wpierdol dostanę jak się nie przyznam do posiadania narkotyków i nie powiem skąd mam, wszyscy grożą ile to lat będę siedział w więzieniu, ja już kurwa łzy w oczach, przychodzi jakiś komendant, a co tu się dzieje? Złapaliśmy wielkiego handlarza, panie komendancie drżyj mordę, że przyrzekasz, że to sól do zmywarki, no jak dla mnie to faktycznie sól, kilka dni temu sam dosypywałem, ale trzeba do badań do laboratorium, perspektywa siedzenie w sztumie aż będą wyniki badań z laboratorium, powiedz, że możecie pojechać do domu do starych i porównać, komendant mówi, żeby tak zrobić, jedziesz komisyjnie z czterema bagietmajstrami do starych, ty Mariusz tylko musimy na oriencie, bo może gnój nas chce w pułapki wziąć, jak wchodzicie do starych to bagiety ręce mają na kaburach, pani Gałecka? Przeszukanie. Pani pokaże sól do zmywarki X D D D D D, starzy oszołomieni jakby się piwa napili, matka pokazuje sól, wygląda tak samo, atmosfera się trochę uspokaja, bagiet majstrzy myślą, ale skąd ja mogę wiedzieć, czy pani też tu kokainy nie trzyma, Srodki podkreślenie Jezu kropka P N G jedziesz z matką, ojcem i czterema policjantami do sklepu komisyjnie kupujecie paczkę oversoli dziewięć tysięcy kilo za dziewięć tysięcy złotych mandoliny ludzi przy kasie jak siedem osób w tym trzy bagiety kupują paczkę soli najlepszej X D D D bagiety wysypują trochę na maskę radiowozu takie same jak to z plecaka i to z domu hehe sorry młody, sam rozumiesz, że to podejrzanie wyglądało nie X D oddaj sól starym wróć do domu postanów zmywać ręcznie do końca życia.